Yo, siemanko, z tej strony Oli. Dzisiaj jesteśmy w drodze do sławy i mamy mnóstwo, dosłownie mnóstwo darmowych nagród. Jest mega świnia i mamy tutaj 10 nagród z głosowania. Mam 10 nagród. Jeszcze mam nagrody w sklepie za głosowanie, które udało się dobić, więc dzisiaj sobie wszystko odbierzemy. Kupimy spray Navi, ponieważ będzie usunięty, więc będziemy mieli ekskluzywną rzecz. No i pobijamy sobie trochę pucharków. Przepraszam, widzowie, że ten odcinek miał być wczoraj, ale nie był. Niestety nie udało mi się go zrobić. Co, widzowie, chyba już zacznę od... No już nie będę przeciągał. Mam tutaj spray. Widzowie, w ogóle zachęcam was do zostawienia suba na kanale, ponieważ teraz będzie dużo odcinków w miarę. I co, widzowie, jak chcecie, żebym ocenił Brawl Talka nowego jutro, to napiszcie w komentarzu, bo nie wiem w sumie, czy robić, czy nie robić. Okej, darmowy star drop. Zacznijmy sobie od tych nagród z głosowań, a później przejdziemy do nagród jakby z głosowań na e-sport. Mogę, widzowie, jak będzie kolejne głosowanie na e-sport, to mogę wam zrobić poradnik, jak głosować. Mityk. To może być to coś dobrego. No i, widzowie, emotka do Broka. Fajna emotka, no ale po co mi ona? Widzowie, dziękuję wam za... O, rankingowy. Uuu, skinek! Fajny skinek. Urocza Rosa. To może być naprawdę fajny skinek. Widzowie, dziękuję wam za ogólnie pozytywny odbiór poprzedniego odcinka. Okej, bardzo rzadki. O, emotka do Rico, nice. Ty też bardzo rzadki. I widzowie, najpierw sobie kupię emotkę, ponieważ tą emotkę w ogóle usuwałem z sklepu, więc zalecam wam właśnie tutaj kupić sobie ten spray i emotkę, jak macie gemę. Więc co ja wydałam gemę? I zaczynamy chyba no, od najsłabszej nagrody, czyli 1000 monet, fajnie, wpadło. No i 10 star dropów i będziemy przechodzić coraz lepiej, coraz lepiej. Ja będę to robił tak. Czterema palcami od razu. Zachęcam was do oglądnięcia sobie tutaj powtórki live'a o Epic. Ponieważ tam poplałem o różnych rzeczach. Gadamy o różnych rzeczach. Co? O, kolejny Epic.
Okej, no i chyba teraz zbierzmy sobie skina z Dynamike'a. Fajny skinek. Postać, 2000 blinku. W ogóle to jest już 31 odcinek. Okej, prezenty, bo wracają. I Epic. No, nawet fajna emotka. Co w ogóle możliwe, że uda mi się odpalić live'a z Brawla, bo mam taką apkę. Może się uda? Nie wiem, jakby się udało, to byśmy zrobili live, jak wbijam. Okej, czyli dwie emotki i teraz dwa hiperdodawania. Oby coś dobrego. I okej, do Broka. Do Broka jest git. I drugie. Dodawanie. Do Dynamike'a. Git. Git. Git drop. Co? Ogólnie najwięcej pucharów. Sobie tutaj o. Możemy sobie ulepszyć tutaj. Sama sobie ulepszę. Nie wiem, widzowie, chyba pogramy trochę Mega Świni, bo nie wiem, w sumie po prostu zagrajmy Mega Świnie. Może też na live, jak uda się odpalić live'a, nie obiecuję, że się uda. Może jak się uda odpalić live'a, to okej, wezmę sobie Franka. Jak się uda odpalić live'a, to możemy zagrać też Mega Świnie. Ale nie wiem, czy się uda odpalić live'a, nie obiecuję, nie sprawdzałem tego. No i wczoraj był live z Fortnite'a, więc nice. No szybciej. Okej, widzę, wygramy jednak na puchary. Co? W ogóle, kurde, już 31 odcinek naszej serii. Zaraz będziemy mieli rok. Fajnie, że do rocznicy serii udało się wbić 1000 tych, 2000 pucharków. Hop, hop. Widzę, oglądaliście już Brawl Talka, czy nie? Zachęcam do oglądnięcia. I jeżeli już oglądaliście, to słyszeliście zapewne o tych darmowych nagrodach codziennych. Ja będę wchodził na konto i odbierał te nagrody, jeżeli nie będzie można ich stakować. Jeżeli będzie można ich stakować, to po prostu na odcinkach będziemy sobie odbierać. Co jest? Dwa Edgary! Kurde. Sobie kupmy sobie do niego gadżet, ponieważ do Franka zawsze fajnie mieć gadżet.
Chyba sobie bym kupił doładowanie siły. Nie siła zawsze podwojona. Tym naprawdę długo mnie trochę nie było na tym kanale. No, trochę mnie nie było. Fajnie, jakby udało się odbyć dzisiaj live'a. Więc mam pytanie, czy byście chcieli, czy lubicie ogólnie jakieś ciekawe książki, komiksy? Bo możliwe, że będę otwierał inny kanał około właśnie komiksach, ale nie wiem, czy byście chcieli to oglądać, więc możecie wyrazić się na ten temat w komentarzu. Ja akurat jestem fanem komiksów. Najbardziej to lubię Kapitana Majtasa i Dogmana. Ale to tam to nie jest rozmowa na teraz. Super. Sobie tak szczerze, ja bym zagrał hokejową zadymę. Może być spoko. Właśnie procenty. No i mamy tutaj 5 kredytów. Ogólnie sobie ostatnio wspominałem stary odcinek. Normalnie chyba tych skinów mistrz bo mnie zdziwił, bo tam było, że ten do El Primo jest tylko sezonowie. No. Leonard Carl. Okej. Okay. Wbijamy dalej. Chyba właśnie będę mógł zwalić nawet jedną osobę z klubu, więc no możliwe, że będziecie mieli wolne miejsce do dołączenia do klubu. I każdemu, kto jest, możliwe, że za niedługo podniesiemy limit pucharków klubowych do dołączenia, więc dobijajcie pucharki. Będzie jeszcze informacja na klubie. No bo nie wiem, w sumie to zależy. Powiem, że ja jakby, że to konto nie ma tylu, wiecie, pucharków, ale no po prostu, bo nie mogę na tym koncie grać poza odcinkami. Fajnie by było odpalić live'a, no nie wiem, czy się uda. Widzowie, nawet mamy rundkę wygraną, ja nawet tam zagrę ponownie. Okej, kolejna rundka. To no to luźno idzie. W sumie nie wiem, widzowie, co najlepiej się przyjmuje na tym kanale. No bo czasami Minecraft, ale głównie Brawl Stars chyba, więc nie wiem, co najbardziej lubicie oglądać. Więc zachęcam do pisania komentarzy, sugestii, co lubicie oglądać. Albo no fajnie też by było, jakbyście pisali na przykład, jakich innych twórców lubicie.
I też dlaczego. I widzowie, w sumie mam pytanie do Q&A. Może bym zrobił jakieś. Widzowie, mam kolejną rangę dobitą. Ogólnie widzowie, mam dobrą wiadomość, ponieważ na Franku, na głównym koncie wbiłem tytuł gracza. Więc może niedługo się pokuszę po kolejny tytuł gracza. No ale będzie trudno. Widzowie, i pamiętajcie, bo możliwe, że jakby chcę tylko przypomnieć, że jak chcecie mnie dodać, to na Supercellu i ogólnie ID wpisujcie Oliwier Gamer bez spacji, a nie Oliwier ukośnik PL, bo tak mam na drugim koncie ID. Dlatego no po prostu uprzedzam, bo dużo osób wysyła mi zaproszenie jakby na drugie konto. Very much, very much, I of the night już chodzi. No i co, ja zagram kolejną rundę. Fajnie było dobić dzisiaj nawet taką może 15 rangę na Franku. Gdzie w ogóle zaraz będziemy mieli 500 subów, pół koła ludzi. Naprawdę dużo, to nam 30 subów. Możliwe, że nawet zrobiłbym odliczanie, ale nie, jakby po prostu jak będę bardziej regularny, to na pewno uda się to wbić. Ale może bym zrobił coś bardziej ciekawego? Wiem! Wiem, bym mógł zrobić coś w stylu... O nie, widzowie, nie, właśnie się stała sytuacja, której... No, podaj! Okej, to... Śmieszne by było. Pamiętam, jak jeszcze ten tryb dopiero wchodził i dało się strzelić samobuja. Nie wiem, niech Supercell się zdecyduje, czy chcą dodać tryby, gdzie się gra więcej osób, czy w tryby, w którym się gra mniej osób, bo raz dodają 2 na 2, a później dodają, nie, raz dodają 5 na 5, a później dają 2 na 2.
No jest lekker.
Więc to jest takie...
Więc widzowie, to jest takie, no, takie średnie. Bo teoretycznie mogliby robić, że robią coraz więcej tryby, jakby na większą ilość osób, albo mogą robić na przykład 1 na 1 tryby. Moim zdaniem 1 na 1 tryby były takie niepotrzebne. Ogólnie ja oglądałem już Brawl Talka i fajnie, fajny. Karnety bardzo mi się podobają. Możliwe, że dwa kupię. Oczywiście, w ogóle widzowie, jak tak oglądałem sobie pierwszy odcinek z Drogi do Sławy, to już mamy 1/10 celu. Nawet praktycznie 1/2 celu. Więc no, powoli zbliżamy się do naszego celu, czyli 10 tysięcy. I wtedy chyba zakończymy pierwszy sezon. Możliwe, że tak byśmy zrobili, że po prostu zakończam pierwszy sezon i na przykład uznajmy drugi sezon bym mógł zrobić z kimś. No i widzowie, kolejna rundka wygrana. Jak macie jakiś pomysł, jak można by było zrobić drugi sezon, no to piszcie. Bo jak na razie no, za bardzo nie ma pomysłu. O, nice, możemy. No bo kurde. Ten drugi sezon fajnie było z kimś. Jakby... Nie wiem, może jak już Takosik będzie miał ten swój kanał, to byśmy mogli zrobić, że oboje mamy dostęp do tego konta. I po prostu nagrywamy raz na mój kanał, nie wiem. Ogólnie to jak ktoś się tym interesował, to niedawno wspominałam na odcinkach dużo razy o serwerze Discord. No i teraz na pracę nad serwerem trochę stanęły. Ale myślę, że prędzej czy później znowu zostaną wznowione. Chwilowo trochę stanęły. Ale to kwestia tylko czasu. Ale i tak nawet jakbyśmy skończyli serwer wcześniej, to dopiero na start nagrywania będzie już tutaj serwer. No już mamy zwycięską pozycję 6. Wejdźmy widzowie do lobby. To jest stardropik. Drugi. 63 pucharki. Nice. I mamy dwie nagrody do odebrania. Stardrop. Rzadki jak moje. Nie będę mówił. Chciałem widzowie, ustawię sobie nowy spray.
Ustawię sobie spray Navi, spray, ten spray i spray Sigmy. I może internetu. I jakąś może nową odznakę. Dropnąłem parę. O, to jest fajne. Jest nawet w miarę toksyczna. Sobie no i może jakąś nową ikonkę. O! To jest fajne. Co wiem? Tutaj to jest... Tutaj musicie to wpisywać na głównym koncie, jak chcecie mnie dodać. Bo dużo osób dodaje mnie na moje drugie konto, które wam zaraz pokażę. O, dużo osób dodaje mnie na te konto. Więc nie popełniajcie tego. Nie popełniajcie tego błędu, ok? To jest moje główne konto. Zachęcam do wysłania zaproszeń, mam jeszcze dużo miejsc. Co widzowie, nie wiem, czy dzisiaj odpalę live'a, bo mi przyszła kolorowanka z Dogmana. Wiem, że no raczej jak już jest się starszym, ale no, może odpalę tego live'a, może nie odpalę. Może spróbuję odpalić, jakby możliwe, że zrobię po prostu testowego live'a. Czy wszystko działa? Jakieś, nie wiem, z pół godzinki pogramy. A potem odpali takiego pełnego live'a, nie wiem, odpalę jutro na przykład. Tak też możliwe, że się stanie. Uuu, ale okej, widzowie, możliwe, że no dobra, myślę, że odpalę tak live'a testowego. Potem i... No i też, a jutro będzie taki już pełny live'ik. I tak zapewne się zdarzy. Uuu, ale debil. Hihihi.
Okej, no i tutaj siadło. No i widzowie, mam pewien pomysł na odcinek. Naśladuję dźwięki zadymiarzy z Brawl Stars. To na pewno by był memowany odcinek. L E L E O Leo. A nie, widzowie, zaraz będzie 2-2. Nie, no widzowie, żeby takie coś zepsuć, naprawdę trzeba być mistrzem zepsucia okazji. Uuu. Sigma. Sobie teraz. Okej. Myślę, że zagramy jeszcze parę rundek i będziemy kończyć, ponieważ wiem, nie wbiłem żadnej mega świni, ale to zapewne albo będę wbijał po prostu solo, albo na live. Więc nie wiem. Nie wiem, jak to będzie, nie wiem. Okej, to raczej będzie przegrane, ponieważ nie mamy w teamie Mortisa. Nie wiem, tak mnie wkurza Mortis, no. Okej. Niestety strzelał na gola. Teraz zarobiłem 2 kile. Nani no. Nie, ta Nani ma 2 IQ. Nie no, ten, widzowie, ten Nani ma 2 IQ. Wie, że dokładnie zrobi to samo, to samo tam nie stoi. Okej, widzowie. Ja wam powiem tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Chwila. Jestem romantykiem. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Widzimy się zapewne albo dzisiaj na live, albo jutro na odcinku. Więc cześć!